A tu już robimy recenzję jakby luksusowo, czyli marka Concorde. Jakbyście chcieli poczuć się prestiżowo w samochodzie, który ma osiem metrów długości, trzylitrowy silnik na Iveco, dwieście dziesięć koni, to zapraszam Was do środka. Tak sobie to wygląda tutaj. Oczywiście automatyczna skrzynia biegów, kierownica multimedialna, pełny zestaw wypoczynkowy dla czterech osób. Tutaj możemy obniżyć oczywiście łóżko w momencie, kiedy będziemy obniżymy fotele. Także tak to wygląda. Tutaj mamy bardzo fajną przestrzeń, jeżeli chodzi o wykorzystanie mebli kuchennych, bardzo duży blat roboczy i jak pójdziemy sobie do tyłu, zobaczymy duże, komfortowe łóżko. Oczywiście tutaj jak zwykle mamy jeszcze tam dodatkowe szafy, mamy dodatkową przestrzeń osobną, dedykowaną właśnie, gdzie jest łazienka, gdzie jest toaleta, prysznic. Także to wszystko tutaj pokazuje nam w całości, że prezentuje się wyjątkowo. No i przede wszystkim świetne, długie, duże szafy, bo to jest wersja long. Zatem pod tym kątem mamy bardzo dużo miejsca. Oczywiście możemy sobie zamknąć przestrzeń sypialną osobno, o czym Wam pokażę za chwilkę. I tu mamy bardzo fajnie rozwinięty cały system, jeżeli chodzi o lodówkę. W ten sposób sobie to wygląda. Otwierana oczywiście na obydwie strony. To samo jest z zamrażalnikiem. Tak to wygląda. No i tu oczywiście mamy pełny sprzęt, jeżeli chodzi o gotowanie. Mamy klimatyzację postojową. Tutaj mamy bardzo duży, fajny blat roboczy z kuchenką, z dużymi, głębokimi szafami. Ważne jest to, że jest aż do dwudziestu pięciu kilogramów możliwość umieszczania rzeczy, zatem zupełnie inaczej niż to wygląda w samochodach do trzy i pół tony, a ważne jest to, że samochód to ma aż D M C pięć tysięcy sześćset kilogramów. Także jakby luksusowo, ale wszystko zależy od wymagań i oczekiwań klientów. Tu mamy cały panel sterowania, system ALDE, sprawdzanie, jakie mamy poszczególne parametry mediów, baterii, także jest tutaj wszystko, co nam potrzeba. Tutaj mamy duży telewizor i oczywiście bardzo dużo okien, bo mamy aż cztery okna plus klimatyzację, zatem samochód, jak widzimy, jest bardzo długi i komfortowy. Jakbyście mieli ochotę przetestować taki samochód, wypożyczyć, kupić, zapraszamy do firmy Platinet, zalajkujcie nas w mediach społecznościowych. I jak widzimy na dachu ogromna przestrzeń, którą możemy rozmieścić jeszcze dodatkowe panele fotowoltaiczne, także nie ma to jak ośmiometrowy kamper. I jak widać, luksus w każdym momencie, nawet tutaj mamy fajną półkę na kieliszki.
I jak widzimy, fajna kierownica multimedialna, duże schowki, które tutaj służą i pasażerom, i kierowcy, duży ekran, automat. Czego chcieć więcej? I jak widzimy, garaż olbrzymi. Tutaj mamy dostęp do, do energii, aby w prosty sposób sobie zarządzać systemem, także wygląda to naprawdę fajnie.